W tym wideo opowiem dokładnie, czego nauczyłem się na dwunastu Skool Games Events z Alexem Hormozim, Samem Owensem i ponad stu dwudziestoma zwycięzcami Skool Games. Naprawdę rozmawialiśmy o gigantycznej ilości rzeczach, ale jest kilka lekcji, których dzisiaj z Tobą się chciałbym podzielić, które pomogą Ci rozwijać Twój biznes coachingowy, konsultingowy lub jakikolwiek biznes, jaki masz, a może po prostu jesteś ciekawi, o jakich tematach tam rozmawialiśmy, więc przejdziemy do wideo.
Pierwsza lekcja, której się nauczyłem, to była lekcja bardziej od Sama Owensa. Pierwsze to było po prostu rozmawiaj z klientami. Alex był zawsze bardzo zajęty, w ciągłym biegu i a sam praktycznie wręcz przeciwnie, więc pierwsza rzecz to było właśnie, ponieważ on naprawdę y, zależało mu na tym, żeby rozmawiać z każdą osobą z różnymi perspektywami i y, zawsze pytaliśmy się, hej, co sądzisz o tym produkcie, co sądzisz o tej rzeczach, na której, na których teraz pracujemy. I te właśnie rozmowy dały mu te niuanse, te głębokie zrozumienie i nie da się tego zdobyć z ankiet, y, albo nie da się tego również zdobyć z jakichś testów produktów. To musisz po prostu rozmawiać jeden na jeden z ludźmi. Dzięki temu możesz tworzyć jeszcze lepsze produkty, bo budował je w, bo budujesz je w oparciu, w oparciu na realne potrzeby rynku, a nie wymyślone potrzeby. Lekcja numer dwa to była lekcja od e, bardziej taka z mojego zrozumienia, co się tam właśnie działo. To było po prostu, to są, to są normalni ludzie. Że to jest coś takiego, byli tam osoby, co zabierali trzy miliony, pięć milionów, dwadzieścia milionów rocznie i oni, pomimo tego, że zarabiali tak dużo, był, była w sumie jedna osoba, co dosłownie zarabiała pięć milionów dolarów miesięcznie w fitness i on był każdy jak z nas, bardzo normalny, miał prawdziwe problemy, miał nawet całkiem dużo problemów personalnych, więc, więc to dało mi takie zrozumienie, że, że cierpliwość i on dosłownie każdego roku ten jego biznes był o trzydzieści, czasami do pięćdziesiąt procent większy. Rozpoczął biznes, zarabiał pół miliona, później to było, e, to było około, pamiętam, że jeden przecinek dwa, później to było cztery, później to było, to było duże, później to było piętnaście chyba, później trzydzieści i tak dalej, i tak dalej, a i teraz zarabiał niesamowitą ilość, ja mówiłem tutaj rocznie. Więc naprawdę to było coś niesamowitego. Naprawdę jak obserwowałem tą grupę, grupy ludzi, którzy przychodzili na te Skool Games, bo ja byłem organizatorem od w sumie po czwartej czy piątej edycji, ja byłem organizatorem tego i ja pisałem do wszystkich ludzi i tak dalej, to to naprawdę była gigantyczna różnica, jak szczególnie ludzi, którzy mieli trochę więcej doświadczenia, jak dużo łatwiej im to szło w biznesie, ponieważ mieli najważniejszą część Jedną z najważniejszych rzeczy w biznesie, czyli po prostu cierpliwość i zrozumienie, że po prostu zbudujesz tą jedną, kolejną, kolejną rzecz i, i z czasem, z czasem to naprawdę zbuduje się na coś bardzo ciekawego. Następne to jest, um, myślę, że bardzo ciekawe, to jest po prostu wybierz swoją grę. I to jest tak, że masz dwa typy biznesu, które możesz robić, jeżeli jesteś początkującym przedsiębiorcą. Masz gigantyczną ilość typów biznesów, ale na ogół mówię, że przeanalizowałeś, jakie są modele biznesowe i możesz zrobić biznes, który ma bardzo dobry cash flow. Cash flow, czyli po prostu duży, duży przychód każdego miesiąca, albo możesz zrobić biznes długoterminowy. Musisz dopasować swój model biznesowy do Twojego poziomu, jak również do Twoich celów. Model agencyjny czy konsultingowy, czyli to był cash flow w tym przypadku, jest bardzo dobry do szybkiego, szybki. Jest bardzo dobry, żeby zarabiać na swojej wiedzy. Łatwy, łatwy żeby, do, żeby rozpocząć, tak? Ten biznes bardzo drogi, żeby rozpocząć. To, to w ogóle praktycznie wszystkie, o których tu mogłem, o których tu jest mowa, czyli na przykład SaaS, tak? Na przykład software, na przykład e, e-commerce. E-commerce czasami ma bardzo dużo, bardzo dużo ilość pieniędzy musisz wydać na to, żeby naprawdę to dalej zbudować, jak również, żeby zbudować taką markę. Nie robić ten typ marketingu, który my nazywamy takim direct response, czyli prosimy ludzi o to, żeby coś od razu zrobili, bo dwie cechy direct response. Bardzo duża ilość ludzi mówi direct response, direct response, ale nie wie, co to znaczy, czyli to by było, że prosisz kogoś o, o kupno jakby w tej reklamie, jak w tej reklamie, czy właśnie w sposobie marketingu, jak również to jest mierzalne, czyli prosisz o, o, o coś, to jest mierzalne. Więc tego typu biznesy to będą biznesy, w których powinieneś bardziej się skupić na direct response, a tutaj to będzie stuprocentowo branding, tak? Yy, wiadomo, jeżeli e, tworzysz coś i jeżeli tworzysz e, taką, taki ten typu biznes, to z czasem będziesz musiał mieć trochę direct response i tak dalej, ale budujesz je zupełnie inaczej, bo ten, ten biznes na ogół idzie tak, żebyśmy tu mieli, jakbyśmy tu mieli czas, a tu mieli pieniądze, to ten pierwszy biznes to idzie tak, że na początku wydajesz tylko odrobinę pieniędzy i on praktycznie od razu zarabia, ale bardzo ciężko nam go skalować. Powiedzmy, że ten typu biznes, tutaj by był nasz czas, tak? Tutaj był nasz czas, A tutaj by były pieniądze. Tego typu biznes to to jest, jeżeli tylko rozpoczynamy, to przez dosłownie lata wchodzimy w dół, a później jak jego rozwijamy, to działa to w taki sposób. Więc te biznesy bardzo fajnie je ze sobą połączyć, a jeżeli rozpoczynasz, to rozpoczęcie od tego biznesu jest jak najbardziej um, doradzane. Również możesz czasem, to nie jest tak, że tego typu biznesy są złe ani coś w tym stylu, tylko że tego typu biznes nie da się go rozwijać bardzo eksplozywnie, to jest w miarę biznes linearny, co przynosi mnie do kolejnego punktu, czyli każdy robi za mało marketingu. To jest tak znowu, jeżeli zależnie jaki biznes budujesz, ale większość biznesów, większość osób, które obejrzą te wideo, będą budowali biznesy w stylu marketing, w, w stylu, że będą pomagać ludziom z jakąś usługą lub produktem online. I na ogół to jest tak, że będziesz musiał wiedzieć, numer, jakie są metryki, które musisz mieć, żeby dalej to rozwijać, ale dojdziesz do wniosku, że, że twoim największym problemem, jeżeli twoim największym problemem nie jest, powiedzmy, sprzedaż lub dostarczanie produktu poniżej stu tysięcy złotych miesięcznie, to zwykle to jest po prostu marketing, czyli ja, jest duża ilość definicji marketingu, w tym przypadku po prostu y, zdefiniujemy to sobie umownie, że to jest ilość leadów, lead to jest potencjalny klient, y, których pozyskujesz do swojego biznesu, czyli prosta zasada, jeżeli podwoisz ilość leadów, to podwoisz biznes, tak? Podwoisz ilość leadów, podwoisz biznes. Bo to jest tak, że jeżeli, <laughs> że tego typu biznesów, powiedzmy, że jeżeli masz agencję, naprawdę twoim prawdziwym problemem może być to, że ty nie, że twój, że twoja usługa nie jest zbyt dobra. Ale jeżeli nie masz agencji, to na ogół, agencji lub software'u czy coś takiego, to na ogół w, w biznesach, które sprzedają kursy, które sprzedają consulting, tego typu usługi to praktycznie zawsze jest marketing. I, i naprawdę byłbyś w szoku, jak dużą ilość kontentu Alex i nawet Skool tworzy. My w pewnym momencie tworzyliśmy dwa tysiące reklam tygodniowo. To jakby zrozum to, dwa tysiące reklam tygodniowo. Wiadomo, nie wszystkie były inne, czasami to były permutacje, ale naprawdę to jest gigantyczna ilość. Um, kolejne to jest Alex czasami tworzył, pamiętam w roku stworzył trzydzieści pięć tysięcy nowych e, content, czyli to było dosłownie e, gigantyczna ilość. Nie wiem, jakby to się przeliczało na dziennie, ale to było niesamowita ilość i po prostu, e, co przynosi mnie do kolejnego, kolejnej rzeczy, czyli e, znaj swoje Metryki. Praktycznie każdy, z którymi tam rozmawialiśmy, nie wiedział, e, jaką, jakie metryki muszą mieć, żeby dalej rozwijać swój biznes, ale na początku, jeżeli, jeżeli e, mówimy tutaj znaj swoje metryki, czyli to jest tak, że musisz znać swoje metryki, które masz obecnie, żebyś musiał zdefiniować, żebyś mógł zdefiniować metryki, które masz, które będziesz chciał mieć, e, jak również most od tego, gdzie jesteś, do tego, jakie, jakie będziesz miał z czasem. Czyli numer jeden to jest oblicz, oblicz obecne. Powiedzmy, że obecnie w moim biznesie mamy problem taki, że, um, że nasze maile nie zostają otwierane i, i, i nasz lejk tak to wygląda bardzo dobrze, koszt per leada wygląda super, nasz poziom sprzedaży wygląda super, nasz poziom, um, nasze, nasze maile, jeżeli ktoś je otworzy, to mają bardzo dobry click-through rate i tak dalej, ale, ale, ale obecnie wpadają do spamu z różnych względów, ale e, i, i dosłownie pracowanie nad czegokolwiek innym, na przykład poprawianie moich reklam, poprawianie mojej strony i tak dalej, to jest w sumie strata czasu, jeżeli tego nie, nie zrobimy, ale ja lubię patrzeć na dosłownie z każdego takiego departamentu, chcę obliczać tylko metrykę, która jeżeli coś, um, jeżeli ja ją zobaczę, muszę wiedzieć, jak, do czego zmierzam. Muszę wiedzieć, co jest takim standardem na mój, w rynku. I to jest tak, zależy, jak działa twój biznes, ale ja mogę powiedzieć, że takie metryki, na które patrzę, to jest koszt per leada. I to jest tak, że e, i, i tutaj wypiszę kilka dużych metryk, ale jeżeli nasza duża metryka, powiedzmy, że koszt za leada jest nieodpowiedni, to później wchodzę do kolejnego kroku, ok, dlaczego koszt per leada jest nieodpowiedni, i później przechodzę w kilka innych metryk, które pomogą mi zrozumieć, które z mini metryk czasami mogą być problemem. Powiedzmy, że koszt za leada jest wysoki, tak? I normalnie ja bym na tylko na to patrzył, nie patrzyłbym na większej ilości rzeczy, ale jeżeli coś takiego, no to co jest problemem? Czy C P M jest za wysoki, czyli jakość naszej reklamy nie jest za dobra? Czy nasz cost per, y, koszt za kliknięcie unikalne lub za kliknięcie normalne jest za wysokie? Czy na przykład, y, jeżeli na przykład koszt za kliknięcie jest y, słaby, może muszę coś poprawić w linku, może muszę y, y, poprawić pod względem nie mojego, mm, mojego zdjęcia czy mojego wideo, ale pod względem opisu tej reklamy, jak również y, może ludzie, do których ta reklama idzie, to nie jest demografia, którą chcę, do której chcę, do, chcę docierać. Więc, e, więc ja w taki sposób to patrzę. Tak, i tutaj jeszcze mamy C P M, C P C and click-through rate, czyli ile osób, e, i tutaj zależy, jak na to patrzymy. I tak ja to właśnie analizuję. No ale dobra, to ja na ogół patrzę koszt za leada, zależy od jakiej lejek robimy, ale ja na ogół e, rozpoczynam biznesy od lejka albo grupy Skool, czyli e, tutaj w naszym przypadku to był C S C, czyli cost per scheduled call, czyli można po prostu koszt za rozmowę. Następnie to był nasz show up rate, offer rate i zaraz to wszystko tłumaczę. I następnie to był close rate i nasze e, revenue. Już to tłumaczę. Czyli koszt za każdą rozmowę, e, ilość, e, ilość osób, które przyszły na tę rozmowę, procent, tak? Jak również tutaj e, ilość osób, którym zaproponowaliśmy współpracę. Jak tutaj również mamy, e, to jest właśnie offer rate, ilość osób, które zaproponowaliśmy współpracę, jak również close rate, ilość osób, które powiedziały tak i, i zapłaciły nam, jak również tutaj ile pieniędzy zarobiliśmy. Więc tutaj to są procenty, a tutaj ilość pieniędzy, co pozwoli nam mieć zwrot z inwestycji, ponieważ tutaj jeżeli robimy reklamy, tak, to będziemy mieli to będziemy mieli po kolei, jak to, jak to budować. Jeżeli chcesz mieć coś takiego wszystko wypisane, wyślij mi wiadomość na Instagramie, ja Ci wyślę, albo na Skool, ja Ci wyślę, mm, mamy taki arkusz, który daj, rozdajemy klientom, żeby, żeby rozwijali swój biznes. Wrócę, wrócę tej chwilę. Więc dokładnie obliczamy nasze obecne metryki, żebyśmy wiedzieli, jakie mamy obecne. Następnie to, to ustalamy cele. Tak? Powiedzmy, że nasz, wydajemy obecnie trzy tysiące złotych na reklamy, nasz koszt per leada, za leada to jest około pięć złotych, oto pozyskujemy naprawdę całkiem dużą ilość leadów i nasz koszt za rozmowę jest na poziomie trzystu złotych. To tak to wiem, że jeżeli zależy od naszej usługi, ale wiem, że problemem by było nasz koszt, nasz koszt właśnie przejścia z leada do rozmowy, bo wiem, że na moim rynku standardowy koszt rozmowy to jest powiedzmy sto pięćdziesiąt do stu, tak sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu złotych, więc ustalamy sobie cele i wiemy każdą z tych numerów, jak to wygląda. Jeżeli jesteś ciekaw, jak to powinno wyglądać, możesz obejrzeć moje inne wideo, jak o tym mówię. I to jest większość, co Alex robił na początku. On po prostu próbował zrozumieć, czy to, co człowiek mówi, że jest problemem, naprawdę jest problemem, a nie po prostu tak sobie to wymyślają, nie? E, więc y, kolejna rzecz to y, dyscyplina finansowa. Naprawdę większość ludzi y, Te, tak jak nie miała dużej ilości tych numerów wypisanych, tych metryk, których potrzebowali, to brakowało im zrozumienia, na co wydają pieniądze, jak wydają pieniądze, jak i jak, w jaki sposób otrzymać zwrot z inwestycji z ich czasu. I nie mieli jakby takiego planu długoterminowego, jak to wszystko budować. Powiedzmy, że ich reklamy działały, to nie wiedzieli, czy e, nie wiedzieli, ile tak naprawdę wydają i, i jak to działa, bo wszyscy wiemy, myślę, że na tym kanale, ja tu mówię, że najszybszą, najszybszym sposobem na rozwijanie twojego biznesu są oczywiście reklamy, ale e, jeżeli twój, bo we, jeżeli twój lejek nie jest w pełni zoptymalizowany y, lub nie jest wystarczająco zoptymalizowany, stracisz pieniądze prawie zawsze, więc jest niesamowicie ważne, żeby, żeby wiedzieć te wszystkie swoje numery i jak również mieliśmy jedną osobę, bo to było tak, że większość e, osób, która wchodziła, która wygrywała te Skool Games, bardzo się starały przez ten miesiąc. Wtedy były miesięczne, nie trzymiesięczne. Ale <laughs> jak również niektórzy z nich wydawali tyle pieniędzy na reklamy, że to, że, że tracili więcej pieniędzy niż zarabiali. Oczywiście wygrali event, więc było, więc było warto, ale dzięki Dzięki tej dyscyplinie finansowej i zrozumieniu modelu biznesowego, jak również rozwoju i e, cierpliwości, byli w stanie nie tylko nauczyć się jakiejś jednej umiejętności, na przykład sposobu, e, jak Alex tworzy reklamy i dzięki któremu też ja się bardzo dużo nauczyłem, jak tworzyć reklamy, czy jak robić lepszą sprzedaż, ale również jak myśleć o biznesie w sposób taki, że rozpoczniesz biznes, który jest odpowiedni, jak również, jak również będziesz polepszał go z czasem i znasz przyszłość jego i, i masz taką wizję po kolei, jak chcesz to budować. Bo większość ludzi po prostu tam była i tak, a udało mi się wygrać, co teraz? Do zobaczenia, daj mi znać, jak masz jeszcze jakieś pytania, będę nagrywał więcej o tym evencie.